Siemanko, witam was na kolejnym filmie na moim kanale, a dziś gramy sobie w Minecraft. Jest to nowa seria na moim kanale Minecraft Survival. Będą prowadzone dwie serie: Minecraft Skyblock i Minecraft ten Survival. I może jeszcze coś tam po drodze będzie. Mikrofon mam włączony, dobra, wszystko git, dobra, więc spoko. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy i przepraszam, że nie było w tamtym tygodniu odcinków. Bardzo przepraszam. Dobra, więc git. Pyk, pyk, pyk. O, fajny w ogóle teren. Fajna rzeczka. Tutaj się gdzieś wybuduje. Aha, bo tutaj nie ma pływania. A, dobra. Ogólnie gram na 1.12.2, nie wiem czemu. Tutaj sobie domek zrobię. Sobie to będzie trzeba jeszcze ściąć i takie te. A jeszcze pochodnie trzeba będzie zrobić przy okazji. A to już trzeba iść zrobić sobie, trzeba iść po kobla jeszcze, żeby zrobić piecyk. Pyk. Zrobię sobie tylko kilof i mieczyk, wiecie? Kilof i miecz. Więc tak, patyki myślę, że sobie tak zrobimy. I tak, kilof. To jest raz i mieczyk. A mieczyka tak się nie robi, tylko tak. Dobra, więc idziemy sobie, bo tam już widzę bardzo fajny teren, taki kopalnia tam jest jakaś, widzę. A, bo tu jest cave. O kurde. Dobra, może nic mnie nie zabije. A co mnie nie zabije, to mnie wzmocni i już mamy żelazo, więc fajnie. I sorry, bardzo mam okno uchylone, bo w pokoju mam trochę ciepło. Znaczy ciepło, bo ja mam pokój na poddaszu i wiecie, ciepło jest i wietrze cały czas. A jak zamknąłbym okno, to za ciepło będzie.
Dobra, kopiemy, kopiemy. I będę musiał zrobić sobie kamienny kilof w ogóle. A może tutaj jest węgiel gdzieś? Pójdę się kiedyś popatrzeć. Może znajdę tutaj jakiś węgiel. Będzie kozak. Bo żelaza się nie da kopać tym. A węgiel jak wykopię że kamiennym? Da się, dobra. To git. Git malina. Dobra. <laughs> Jest na pochodnie. Chociaż tyle. Nie? Dobra. O, tu. A żelaza się nie da, nie? Dobra. Nie da się. Spoko. Już wiem. Ogólnie szykuje się jakaś taka grubsza. Temu nie ma. Szykuje się jakaś taka więcej. Będzie mniej odcinków. Myślę, że raz w tygodniu będą odcinki. Bo nie będzie czasu, żeby robić. A coś się jeszcze wczytuje? Czy takie lagi są? Nie? A, fajnie. <laughs> XD, dobra. Więc robimy sobie piecyk, pyk, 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 pochodnie, cyk. Mam 4 torcze, czyli sobie jeszcze mogę zrobić z 2 patyków, czyli cyk, cyk, mamy 12 torczów i robimy sobie kilof kamienny. Dajemy go sobie tu, mieczyk też tu, pochodnie też tu, dobra. Oświetlimy sobie teren troszeczkę. Cyk, pięknie. Cyk. Którędy ja to szedłem? A tutaj jest takie fajne przejście zrobione. Dobra, przeze mnie, hehe. Dobra, już za chwilę <laughs> będzie iron. W ogóle XD. Ja mam takie szczęście. Głupi ma zawsze szczęście, więc wiecie. Ja jestem głupi, więc mam szczęście. No. Zostawiajcie dużo łapek w górę, jak będzie 5... Nie. 7 łapek w górę i nagrywam Bedwarsy. Albo 8 łapek w górę i będą Bedwarsy na kanale. Dobra? Więc wiecie. No, 8 łapek w górę myślę, że to nie jest tak dużo, nie?
No to ci. Dobra. Chyba git, nie? A tutaj mamy sosny. To jest bardzo spoko rzecz. Ja lubię bardzo sosny. Kurde, szkoda, że łopaty nie mam. Bym pokopał. Tutaj ziemię mamy. A kurde, tu głęboko jest. A ile jeszcze do zaćmienia? A jeszcze trochę jest do nocy, więc spoko. Dobra. Tu jest fajne złoże węgla, wam powiem. Węgla brunatnego. W sumie nie wiem, jaki to jest węgiel, więc... To jest węgiel minecraftowy, więc wiecie. Ogólnie jak chcecie jakiś odcinek nowy, to wiecie. Jak chcecie jakiś po prostu odcinek z Minecrafta, no to po prostu mi piszcie i wiecie. Jak chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to zróbmy to tak. Musicie zostawić 4 łapki w górę i będą odcinki. Od razu nagrywam odcinek. Jak zostawicie 4 łapki w górę, nagrywam od razu odcinek i wiecie. I tak możemy się umówić, no nie? Na przykład. Dobra, z desek. Się uzbiera znowu desek. Na pewno tutaj jeszcze to trzeba oświetlić, żeby tutaj się mi nic nie zrespiło, nie? Dobra. Tu sobie most zrobimy i tam sobie taki mostek, myślę. Żeby tutaj taki most i tam sobie wybudujemy coś. Albo po drugiej stronie. Tam będzie jakaś może latarnia. Jakaś taka, nie wiem. Coś tam na pewno będzie. Więc wiecie. Dobra, to będzie taki 15 minut odcinek, taki. To nowa seria, nie chcę was przynudzać za bardzo i takie te, nie? Dobra, więc ja sobie tutaj nazbieram drewna. Kurde.
Dobra, jestem. Mała przerwa. Czemu ja sobie siekierki nie zrobiłem? Przydałaby się. Teraz. Dobra, <laughs> pasowało domek zacząć robić. Mordeczki. Dobra, i tak, łopatka. I siekierka. I mieczyk jeszcze by pasowało zrobić, nie? A łopatkę chcę wziąć, dobra. I mieczyk. Dobra, pyk. Kije samobije, pyk. Pyk, pyk. Jest miecz. Więc upgrade dokonany. I mamy tak, 10 żelaza już. To spoczko. To tutaj będzie, pyk, dobra. Teraz tylko nie zginąć, bo nie mam keep inventory. Bo my nie gramy z cheatami. Znaczy są włączone, ale nie gramy z tym. Dobra. Teraz trochę derta wykopiemy. Derta. Dirta się wykopie. Dobra, kamienny mieczyk, pyk, pyk. Chociaż tu będzie domek, nie? Tu sobie domek można zrobić, mordy, nie? I co tutaj zrobimy? Dobra. Taki na razie z dęba. Wiecie, taki... O kurde, już się noc robi. Masakra. Masakra, masakra. Kurde, kurde, kurde. Trzeba oświetlać teren sobie. No nie? Nie! Chyba za chwilę dzień zrobię. Oh no. Nie lubię nocy w Minecrafcie. Minecrafcie. Wręcz nie znoszę nocy w Minecraft. Więc wiecie, jak to jest. Dobra, teraz tylko coś tutaj wykminić z tym. I mam nadzieję, żeby mnie tylko nic nie dopadło. Wiecie jak to jest. Żeby tylko nic mnie nie dopadło, potrzebujemy torcze. 12 torczy. Dobra, oświetlimy sobie ten dom.
Okej. Dobra, taki domek trzeba zacząć budować. Tu trzeba wyjść. Ocenić teren. Tam już widzę zombie, że jest. Więc fajnie. Dobra. A, no i drewno mi się skończyło, więc super. No dobra, spoko. Nawet nie. Tu damy drewno. A tu się zrobi piecyk. A, czekaj. Tu się piecyk zrobi, patrzcie. A tu się u góry takiego pieca zrobi, nie? I będzie piec. Po prostu piecyk będzie. No i pięknie. No i tak się <laughs> robi, jak się nie umie grać. O. Dobra, więc myślę, że to taki początkowy domek. No i widzimy się już za niedługo w kolejnym odcinku, więc danke, że byliście. Dzięki, że byliście. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Więc pa pa! Dobra, jestem tutaj stykany. Dobra. <laughs> Dobra, więc dzięki, że byliście. Ja już się żegnam, tylko jeszcze wejdziemy do domku, więc dzięki, że byliście i pa pa.